Dzień dobry. Ciepły, piękny dzień po dosyć dużym przymrozku w nocy. Prawie 14. Spróbujemy się w końcu przyłożyć do łowienia na metodę. I planowałem to cały czas. To wcale nie jest tak, że wyjechałem z domu, dojechałem nad wodę i się okazało, że nie zabrałem robaków. Nie, nie, nie. To specjalnie na metodę. Towar, który sobie przygotowałem, to tradycyjnie skreting i słodka zanęta. Nic więcej nie mam dzisiaj, nie potrzeba. Będę sobie to w razie potrzeby miksował, zmieniał, podmieniał. Coś tu będziemy kombinować. I zacznę sobie od koloru pomarańczowego. A, wracaj. Widzicie, mam tutaj kawałek wody. Od razu widać, że mój wafter się unosi. Także mamy za mały haczyk. Trzeba zmienić. <clears throat> No, dobrze to już było. Problemy czas zacząć. Mój portfel z przyponami wygląda tak. Dawno do niego nie zaglądałem, faktycznie. I dobra, zaczniemy sobie od zwykłego rzutu z zanętą. Bez tu jakichś udziwnień. Albo nie, już zmieniłem zdanie. Do tego sobie biorę dosłownie tyle pelecików. Zamykam je u góry. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Bardzo blisko brzegu. No, powiedzmy, że mniej więcej tak chciałem. No nie tak chciałem, ale może być. Czyli jedną wędkę mamy blisko brzegu na płytkiej wodzie, drugą będziemy łowili sporo głębiej. Widzieliście? Podniosłem plecionkę, na której leżała jakaś ryba. Mam nadzieję, że było jej wygodnie. To tu spróbujemy różowy. To jest to, co ryby na pewno będą chciały teraz, albo nie. Dowiemy się. Ok, tak samo jak wcześniej sprawdzam, czy waftersuje. Waftersuje ślicznie. Ta wędka będzie dosyć głęboko, na 4,5 metra. Trzeba pamiętać, żeby to bardzo, bardzo mocno wycisnąć, tak żeby nam się towar nie rozpadł gdzieś po drodze. Trzyma się spoko. Kilka pelecików na górę. No i co? Jedziemy z tym drugim koksem. Tą wędkę mam zaklipsowaną, żeby łowić cały czas w jednym miejscu. Po prostu rzucam w tamtym kierunku na jedno z tych drzew. Można by trochę lżej następnym razem, ale to wyczucie u mnie to jeszcze nie działa. Jeszcze mam zimowe wyczucie z niejeżdżenia na ryby na pewno. I co? Na pierwszy rzut 5 minut i myślę, że zrobię po 5 rzutów takich, czyli mniej więcej w pół godziny zrobię jeszcze 5 rzutów, a później już będziemy stopniowo coraz dłużej tę metodę zostawiać, jeżeli nie będzie brań. Takie po prostu wstępne nęcenie. W lecie to by była minuta albo 2 minuty, no z racji, że jest jeszcze dosyć zimno, to damy troszeczkę więcej czasu. Mała zmiana planów, tę wędkę prawą jednak zaklipsowałem, bo sobie przypomniałem, że na metodę to się jednak łowi jakoś tak sensownie czasami. Będzie bardzo blisko brzegu. Teraz zostawię to w spokoju, myślę, na 10 minut. Będę zaczynał intensywnie dosyć zmieniać przynęty i próbować robić jakieś różne dziwne, nieskuteczne zapewne rzeczy. Łowimy już ponad godzinę, bez dotknięcia. Aha, miałem przecież przynęty zmieniać. To różowe, ładne. Sobie ściągniemy i założymy żółte. To jest chyba najlepszy kolor na karasie, jaki w ogóle miałem kiedyś. Ok, ja sobie dodatkowo zawsze jak założę waftersa, nieważne jakiego, to wrzucam sobie go tutaj do miski i patrzę, czy nie wypycha haczyka, ale nie. Nic a nic, bardzo fajnie. Bardzo mocno wyciskam i teraz sama spożywka, bez niczego więcej.
Ale muszę złowić dzisiaj rybę i muszę ją złowić na prawą wędkę, bo tu jest folia, to zacznie w końcu pleśnieć w środku, no to bez sensu. Coś tu trzeba wymyślić. No koła od nowa się nie uda, ale jakiś trójkąt czy coś, nie wiadomo. Już tak tęsknię za latem, za tym gorącem, potem i w ogóle, i komarami nawet, to tylko ryby znowu pięknie brały. Ale ja wierzę, tak to się musi udać. Jakoś tak może inaczej, gdzieś tu zaraz pod nóg. Na przykład, bo jest tu bardzo dużo drobnicy. Wątpię, żeby pod tą drobnicą było coś ciekawego, ale jak nie spróbuję, to się nie dowiem. Widzieliście? Nie wiem, że ten szczupak chciał walnąć w mój podajnik, coś innego, ale zabawnie. Tu też zrobię już rzut na czysty pelet. Ja wiem, że się nie powinno w marcu. Dobra, sam siebie przekonałem, że się nie powinno. Jednak na czystą spożywkę. Dobra, troszeczkę zmienimy, a właściwie tylko połowę, bo lewą wędkę, tą lewą wędkę z prawej strony. To zmienimy. Przegruntowałem trochę łowisko, zaklipsowałem się w trochę innym miejscu, znacznie głębiej. Myślę, że gdzieś na 3-3,5 metra, bo próbowałem tutaj bardzo płytko. Tą wędką próbuję bardzo głęboko. Próbujmy jeszcze czegoś pośrednio. Już zdążyłem wyłączyć kamerę. A tu ładna ryba chyba. Gdzieś nam tam uciekła daleko w prawo. A jak się holowało rybę na metodę? A jakoś tak, nie? Do dołu. O, całe szczęście, już byłem przerażony, że będzie blank. Gdzieś tam jest daleko z prawej strony i wydaje... Nie, to na pewno nie jest karaś, to musi być karp. W końcu. Ile minęło? 3 godziny. <laughs> O Jezus, jak fajnie. Ryba. Uff. Czuję się, słuchajcie, 12 kilo lżejszy właśnie. Tą wędkę odłożymy. No malutki, ale jest. Jest. Oj, wplątał się w coś, dziad. Chyba pierwszy raz w tym sezonie będę używał podbieraka. Jeszcze żeby tego nie zepsuć. Jak to się robiło? Jakoś tak sprytnie, nie? Żeby szybko. No, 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 nie, jeszcze nie, jeszcze nie, no, no. Jest! Nieważne, jest. Bajka. Ciężka ryba. Jak się przywykło do płotek, to potem jest problem. Przynęta. O, tam jest przynęta. O kurde, jak się tam sięga tak głęboko? Człowiek to już nic nie umie. Już spokojnie. Tylko chwilę, sekundkę. Zobaczcie. No udało się. Jest i on. Pierwszy karp w sezonie. Taki 40-tak, pewnie z hakiem. O, 45. O, teraz cię nie wypuszczę i zrobię ci 200 zdjęć. Będziesz tu ze mną siedział do jutra. Nie ma zmiłuj. U. Dlatego się to robi nad koszem. Fajnie. No, powiem wam, że fajnie, fajnie. Ja się cieszę. Zrobimy sobie tu trochę miejsca. Wędki na ziemię, teraz jest ryba. Nieważne.
Jednak się okazało, że konsekwentne obławianie cały czas jednego miejsca zadziałało. Kazała na siebie długo czekać, ale jest. A my teraz musimy się ogarnąć i zacząć łowić jakoś. To było turbo i żółte. A spróbujmy teraz pomarańczowe dla odmiany. Nie wiem, czy dzisiaj już próbowałem pomarańczy? Chyba nie. A pewnie tak, ale pamięć złotej rybki. O, teraz to jeszcze mogę posiedzieć. Teraz to już nie ma problemu. Przed chwilą jeszcze miałem się zbierać, zacząć pakować. Nie, nie, mowy nie ma. Zostajemy tu i słońce jest wysoko trochę i będziemy tu siedzieć już. Nie, nie. I jedziemy dalej. Może mi się wydaje, ale wcześniej mówiłem, że tęsknię nawet za komarami. No to cofam to. Nie, nie tęsknię. Zmiana decyzji. Arbiter zmienił zdanie. Nie, właśnie mnie dwa pogryzły. To niefajne jednak. Przypomniałem sobie. Dziękuję, nie trzeba. <laughs> Cicho tam. A wracając do łowienia, tak liczyłem, że jak weszły, to teraz ta wędka będzie cały czas tak, wiecie. Ale nie, jeszcze nie. Natomiast chciałem tutaj zauważyć, że dzisiaj mam 100% skuteczność. Zobaczcie, jest, jest. No ta zdecydowanie mniejsza, ale druga ryba. Dużo, dużo mniejsza. Podejrzewam, że to będzie karaś. Gdzieś mi wchodzi pod drugi zestaw. Gdzieś się w jakąś roślinkę wplątuje. O, malutki karasek. O. I tym razem na pomarańczowego waftersa. Chciałem zmienić z tego żółtego, bo coraz mniej słońca. A Jezus, karaś. Fajnie. Też się sam wypiął. Zobaczcie, jaki słodziak. O, śliczny karasek. Basia mnie zabije, jak dzisiaj przyniosę ten podbierak do mieszkania, żeby go wysuszyć. Trudno, warto. Chodź, wypuścimy cię tak z ręki. Po prostu, po chamsku. <laughs> O to chodziło dzisiaj. Ale ta woda jest lodowata cały czas, niestety. Fajnie, nie, wszystko jest dobrze, jednak jest ciepła. Dwie ryby na metodę, zmieniłem zdanie. Woda jest ciepła. I zobaczcie, też ciekawostka, jest marzec, chyba 21. Ryby reagują, kiedy w podajniku jest pelet. Nie reagują na czystą spożywkę. No to coś, czego się człowiek też raczej nie spodziewał. To są człowieku ryby. Tego nie zrozumiesz. Zobaczcie, na drugą wędkę. Jest na te, co chciałem. Ruszyło się na wieczór, ale pięknie. Oj, faktycznie tutaj finezja holu zdecydowanie inna. Stawiam, że to jeszcze mniejszy karaś. No długo trzeba było czekać dzisiaj na te ryby, ale w końcu weszły. Ha, piękny. Chyba troszeczkę większy, taki trzydziestak. No, myślę, że 32. I chciałem zaznaczyć, że trzecia ryba, 100% skuteczność zatrzymana. Nie tu. <laughs> Poszedł. Fajnie. Siedzimy dalej. 17 dopiero. Nie, nie. Miałem być do 17 maksymalnie. No ale wiecie, siła wyższa. Ciekawe, czy da się w nocy łowić w takim zimnie, nie? Już siedzę w dwóch bluzach. Zimno, ale warto. Znowu na sam pelet. Dosyć ciekawa sprawa. Za mocno. No i wychodzi na to, że po raz kolejny porządne przegruntowanie, znalezienie kilku twardych miejsc, właściwie to dwóch, i trzymanie się ich cały czas po prostu się sprawdza. Przynajmniej na PZW, gdzie tych ryb jest mniej, to raczej warto te ryby ściągać do siebie, a nie szukać ich po kolei, bo później możemy doprowadzić do takiej sytuacji, jak pewnie tutaj doprowadziłem, że tu leżał jeden podajnik, tu drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty i nie było w tym takiej logiki, nie? Że jak te ryby w końcu przyjdą, to o, tu będą miały taką miskę na dnie, tylko będą miały taki jeden podajnik tu, jeden tam metr dalej, jeden tu metr w prawo. Chłopska logika. Pewnie tak nie jest, ale tak mi się wydaje. Zobaczcie, jest, jest następna ryba. Ja nie wierzę. O nie. O nie, o nie, nie. Uła. Coś mnie ukuło właśnie w klatce piersiowej. Ajajaj. A ja wiem dlaczego. Należało mi się. No należało mi się. Nie zdjąć folii po pierwszej fajnej rybie, czy w ogóle po pierwszej rybie, to skandal. I tak to się potem kończy, że ryby się spinają. To wcale nie jest głupi przesąd. Uff, uf, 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 uf. To ładne było. No niesamowite. Gdzie wystarczyło przyjechać pół godziny temu właściwie i się wybawić, <laughs> zamiast siedzieć cały dzień. Nie no, nie cały dzień. I tak było warto. Ale fajnie, karasie się zawsze fajnie łowią, fajnie walczą. Super sprawa. Tu mamy czwartą rybę. By się człowiek nie spodziewał, a ten największy. Miarki nie mam tu, także uznajemy po prostu, że jest duży. Nic więcej. <laughs> Jesteś mi winny wodę. Na pewno się trochę wygazowała. Polski piękny złoty karaś. Piękna sprawa. A niesamowicie śliczne. Od razu ją wypuścimy i rzucamy dalej, bo widzicie, no coś się zaczęło dziać. Czekamy, co się jeszcze wydarzy. No bardzo mnie cieszy, że brania było i tu, i tu. No to znaczy, że pewnie całkiem nieźle te miejscówki wytypowałem. Także chyba oficjalnie mogę już teraz powiedzieć, że sezon na Method Feeder się zaczął. Albo to tylko na chwilę, ale ja i tak się cieszę. Skoro i tak już dzisiaj trochę połowiłem, fajnie, i wiem, że te ryby biorą na pelet, to teraz spróbuję na zanętę, na czystą spożywkę. I zobaczymy, czy może dzięki temu będzie to branie troszeczkę szybciej, albo czy w ogóle będzie. No myślę, że zostało nam jeszcze z 20 minut łowienia, to słonko się gdzieś tam chowa. U mnie ostatnie 20 minut na rybach to jest, wiecie, takie klasyczne. Godzinka, półtorej. Trzeba się bawić. Wcześniej człowiek czekał 3 godziny na branie i zadowolony, że jest jedno. Teraz przez 20 minut nie ma i no co to ma być? O co chodzi? No to ze mną tak jest zawsze i ze wszystkim.
No już miałem ściągać wędki, ale no, jeszcze 5 minut, nie? A znacie taką magiczną sztuczkę, jak zrobić branie na sam koniec? W sensie już wiadomo, że jest późno, ciemno się robi, zimno, ryby już nie biorą. Na pewno już nie weźmie. Sztuczka. Do kamery pewnie nie wyjdzie, no ale sztuczka. Trzeba wziąć podbierak, złożyć, chowamy do auta, na rower, do przyczepy, czy gdzie tam chowacie i wracamy. Zaraz będzie branie. Skoro powiedziałem to do kamery, to mogło się nie udać. Także może kolejnym razem. No i cóż, oficjalnie kończymy. Dziękuję Wam za oglądanie i do następnego filmu.